Proszę Państwa, mieliśmy 3 dni w Oslo i zero planu. Jedynie nadzieję, że stolica Norwegii nas nie zawiedzie. Po tym wyjeździe mam bardzo konkretną opinię na temat tego miasta, ale zdradzę ją dopiero na końcu tego filmu. Naszą przygodę z Oslo zaczęliśmy od jakiegoś wypadku. Ale jesteśmy przygotowani. Zdążyliśmy w ostatniej chwili, bo zaraz się security zgarnie. Mieliśmy pierwsze problemy. Tyle latamy, a dzisiaj pierwszy raz zdarzyła nam się taka sytuacja. Dwa przejeżdżające auta prawie ją potrąciły. Nie będzie prezentów. Ktoś przez cały pobyt nie będzie miał swoich ubrań. No i to jest racja, no. W 20 minut dojechaliśmy bez problemów z lotniska do samego centrum. Przeszliśmy dosłownie 300 metrów i doszliśmy do naszego hotelu, który jest ulokowany w takim pasażu przy teatrze. Zaraz po tym, jak weszliśmy do pasażu, to wyprosili nas i powiedzieli, że zdarzył się tam wypadek i że nie wolno wchodzić i wszystkich wypraszają. I powiedzieli nam, że przez godzinę, dwie nie będzie można wejść. Ale świetnie świeci słoneczko, jest ciepło, ułożyliśmy się na takich kręgach, na deseczkach w samym centrum miasta i odpoczywamy. Sonia mówi, że się całkiem przyjemnie leży. Mamy kolejny dzień, dzisiaj pogoda nas nie rozpieszcza, ale jesteśmy przygotowani, mamy ze sobą peleryny.
Czekamy na tramwaj.
Pierwsza wpadka. Przyjechał tramwaj na nasz przystanek, ale 2 minuty wcześniej. Ale mówimy, wsiadamy, w środku zapytamy. Zapytaliśmy w środku i jakiś pasażer powiedział nam, że nie, że to nie jest ten tramwaj, którym mamy jechać, żebyśmy wysiedli na następnym przystanku i poczekali na ten właściwy. Ruszył ten, z którego żeśmy wysiedli, a z tyłu na nim napisany numer 12, czyli ten, którym mieliśmy jechać. Podeszliśmy na przystanek i patrzcie, co tutaj jest. Takie dozowniczki.
Super.
Ładnie pachnie?
Pięknie, ziołowo.
A tak pięknie wygląda wnętrze tego sklepu, który wystawił te buteleczki. Fajny sposób na reklamę. 12, no, to nasz. Dojechaliśmy bez problemu do Aker Brygge, czyli do miejsca, z którego startuje prom na półwysep pełny muzeów. To jest łódź, którą popłyniemy zaraz, jeśli tam zdążymy. A łódka wygląda, jakby była już spakowana, pełna pasażerów. Zdążyliśmy w ostatniej chwili. Jesteśmy przed Muzeum Fram. Jest to muzeum poświęcone norweskim ekspedycjom polarnym i morskim. Właśnie weszliśmy do środka muzeum, po raz kolejny użyliśmy Oslo Pass. Póki co działa to super. Pan zeskanował tylko kod QR i wpuścił nas bez żadnego problemu. I to jest coś, co pokazuje się Wam zaraz po wejściu do muzeum. Oni tu normalnie do środka budynku wtargali jakiś statek. Zaraz zobaczymy, co to jest. Wszedłem teraz na samą górę. Dookoła tego statku można chodzić takimi podestami. Wszędzie jest tutaj opisana historia norweskich podbojów morskich, Amundsena i innych. I patrzcie, można normalnie wejść na pokład tego statku. Daje to obraz tego, jak oni się czuli w tych wielomiesięcznych podróżach przy odkrywaniu biegunów. Wow, jak się jest na statku, to tu na tych ścianach pokazują sztorm.
Jest burza, naprawdę ma się poczucie, jakby się było na morzu. Robi to niesamowite wrażenie. A teraz jest cisza.
No teraz jest cisza, bo teraz jesteśmy w lodowcach.
Teraz jest cisza. Dopłynęliśmy teraz do chyba jakiegoś bieguna, bo są lodowce wokół nas. Nawet zrobiło się od razu chłodniej. Można też zajrzeć pod pokład. Zrobili tutaj takie świetliki. Tam widać, jak wyglądała przygotowana wieczerza. Sonia na chwilę została sternikiem. No to chyba jest mostek kapitański. Majtek, Sonia na mostek. Siedzę teraz na ławeczce, która jest przystosowana do tego, żeby pływać nią na morzu i w miarę kołysania się statku ona się z nim razem poziomowała. Musiało to być całkiem przyjemne. Nie wyobrażam sobie, żeby pływać w takim kajaku w jakichś polarnych wodach, bez puchowej odzieży, bez goreteksów, tylko w takich skórach. Naprawdę podziwiam tych odkrywców, to byli prawdziwi twardziele. Tak wygląda dno statku Fram i idziemy teraz zobaczyć, co mają w gift shopie. Można kupić na pewno całą masę książek polarnych. Widzę, że wydawnictwa są w różnych językach. Jeśli ktoś się interesuje tego typu literaturą, to jak najbardziej się tutaj zaopatrzy. A tu jest ten Amundsen. Sonia znalazła przytulankę. Może weźmiemy Fredziowi? Sobie schrupał nartki. Wyszliśmy właśnie z Muzeum Fram, jest tam za mną. I teraz wchodzimy do Muzeum Kon-Tiki, które jest tutaj zaraz obok. Będziemy patrzeć na kolejne ekspedycje norweskie. A tutaj mamy rzecz jeszcze bardziej niespotykaną. W 1947 pięciu śmiałków norweskich zbudowało taką tratwę i postanowili przepłynąć, poczekajcie, niech sprawdzę, z Peru do Polinezji. Udało mi się dopłynąć na miejsce na takiej konstrukcji. Nie wiem, jak to jest możliwe. A tu kolejny jakiś statek. W 1970 roku ekspedycja wyruszyła z Maroko i dopłynęła do Barbadosu, przekraczając Atlantyk na takiej łodzi. Podobno dowiedli, że nie mając żadnych nowych technologii, można było przekroczyć Atlantyk. Sonia mówi, że bardzo fajne miejsce, że się jej podobało. Warto było tutaj przyjechać, bo było to super ciekawe, nie? I takie fajnie było zobaczyć, jak ci ludzie na tych statkach żyli, jak funkcjonowali i jakie to naprawdę musiały być prawdziwe wilki morskie.
Doświadczenie ciekawe.
Wróciliśmy na przystań promową i czekamy na łódkę, która zabierze nas z powrotem do centrum. Siedzimy. <laughs> Wysiedliśmy z łódki, mielibyśmy prawie że kraksę z takim wielkim statkiem, bo się nasz kapitan zagapił. Przyszliśmy teraz do parku, w którym przedstawione są rzeźby Gustawa Vigelanda. Jest to park, w którym są setki rzeźb. Doskonałe miejsce, żeby schować się przed zgiełkiem miasta. Fajne miejsce do spędzenia czasu. No jak Ci się, Sońka, podoba tutaj w parku Vigelanda?
Podoba mi się. Dużo gołych ludzi.
Przyjechaliśmy do dzielnicy Aker Brygge i jako pierwszy budynek zobaczyliśmy budynek, w którym przyznają Nagrody Nobla. Żeby Wam pokazać dokładnie, jak to wszystko tutaj wygląda, to tutaj jest Muzeum Narodowe. Tutaj już jest morze i fiord, wokół którego jest Oslo. Tam jest zamek Akershus. Tutaj mamy ratusz. A tutaj jest budynek, w którym przyznawana jest pokojowa Nagroda Nobla. Po raz kolejny użyjemy naszego Oslo Passu i wejdziemy do muzeum tej pokojowej Nagrody Nobla. Tutaj w gift shopie można kupić pocztówki ze wszystkimi laureatami pokojowej Nagrody Nobla. Jest też nasz Lech Wałęsa. Sklep z pamiątkami był bardzo fajny, dużo fajnych rzeczy można było sobie kupić. My niestety nie mamy tyle czasu, żeby tam wchodzić do środka. Najlepsze jest to, że przy tej promenadzie są takie domki. Są to takie sauny, w których ludzie się nagrzewają i wskakują do lodowatej wody w tego fiordu, żeby się ochłodzić. <laughs> Niesamowici są ci Norwegowie, co też oni nie wymyślą. A widzę, że tutaj z tego się kopci, tutaj z tego kominka, więc mają tam rozpalone i nagrzane. No i korzystają. Przeszliśmy dosłownie parę metrów i jesteśmy już przy Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Będziemy wchodzili zaraz do tego muzeum. Jak to się nazywa? Mamy tutaj ogromną przestrzeń, nie za dużo sztuki. Jest to raczej takie, tak jak wcześniej mówiłem, Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Obrazy są bardzo ładnie zaprezentowane, są duże przeszklenia, wpada dużo naturalnego światła. Super. Patrzcie, jak to wygląda. Czadersko. <laughs> A te dzieła tutaj są zaprezentowane jak dywany w Ikei. <laughs> Tak mi się kojarzy. No to Sonia znalazła zielony pokój. Muzeum zostawiliśmy już za sobą, tam jest. A teraz weszliśmy w środek tej dzielnicy Aker Brygge. Są tutaj banki, jakieś budynki mieszkalne, restauracyjki. Naprawdę wygląda to przepięknie. Popatrzcie się, no czy to nie jest piękna dzielnica? Wchodzimy do Muzeum Narodowego. Wykorzystujemy kartę Oslo Pass, jak tylko się da. Tutaj super pomysł, wszędzie to powinni wprowadzić. Mamy tutaj szkicowniki. Można sobie usiąść i narysować jedną z tych znanych rzeźb. Pomimo tego, że w Oslo jest osobne Muzeum Muncha, to tutaj mamy bardzo dużo jego prac. Zobaczcie, cała sala. No i oczywiście jest jeden z krzyków, bo jak wiecie albo nie wiecie, Munch namalował ich kilka, chyba 9. Na pewno jest to obraz najbardziej oblegany w całym muzeum. Małe sprostowanie, Munch namalował 4 wersje obrazu Krzyk. 2 to są szkice, a 2 to są obrazy. A ten tutaj wyczytała Sonia, że to jest szkic. W tym momencie byliśmy już zmęczeni i myślałem, że Oslo zacznie się powtarzać. Właśnie wtedy trafiliśmy w takie miejsce, które kolejny raz sprawiło, że doceniliśmy przebywanie w tym mieście.
Właśnie przyszliśmy pod chyba największą atrakcję całego Oslo, czyli pod Muzeum Edwarda Muncha. Mają tutaj największe zbiory na całym świecie tego artysty. My po raz kolejny wykorzystamy nasz Oslo Pass i wejdziemy do tego muzeum za darmo. Znaczy no, zapłaciliśmy za nie już wykupując kartę Oslo Pass. To jest autoportret z hiszpańską grypą. Tutaj mamy właśnie pokazane te etapy tworzenia krzyku. Ten rysunek, który przed chwilą widzieliśmy. Kolejne kolory. No tutaj na przykład ten obraz to jest Stanisław Przybyszewski, czyli polska gęba namalowana przez Muncha, ale wygląda, jakby to mógł być na przykład autoportret Witkacego właśnie. Super jest zobaczyć tyle dzieł jednego artysty zgromadzonych w jednym miejscu. Przyszliśmy teraz na szóste piętro galerii i są tutaj obrazy monumentalne. Patrzcie się, jaka sala. Ogrom. Tutaj własnoręcznie można sobie zrobić grafikę. Super pomysł i super angażuje dzieci i dorosłych. Zaraz Wam pokażemy, jak nam wyjdą rysunki. Pełna dowolność interpretacji, można puścić wodze fantazji i stworzyć swoje własne dzieło.
Głowa mi się kręci.
Żyjesz?
No,
Jezu, przecież cię będziemy zbierać po ortopedach, będziemy chodzić przez najbliższe pół roku.
Umiesz tak?
<laughs> Nie. Widzieliśmy już chyba wszystko w tym muzeum, myślę, że możemy jechać w dół. Zjechaliśmy już na sam dół windą i tak jak mówiłem na początku, odwiedziny w Muzeum Muncha to jest bezdyskusyjnie obowiązkowy punkt przy odwiedzaniu Oslo. Tyle latamy, a dzisiaj pierwszy raz zdarzyła nam się taka sytuacja. Podczas kontroli bezpieczeństwa zabrali nam dżemiki. Mieliśmy kupione kilka dżemów na prezenty z takich prawdziwych norweskich jagód, no i niestety nie będzie prezentów. Przepraszamy, rodzinko. Pani celniczka powiedziała 100 ml to 100 ml, no i niestety zabrała nam. Siedzimy sobie na lotnisku, jemy drożdżówki, a tu Sonia wypatrzyła, że z wózka wypadła walizka. Potem się dziwimy, że brakuje nam jakiegoś bagażu. No słabo to wygląda raczej. Kierowca wsiadł i pojechał dalej. Wypakował parę rzeczy. Tą walizką się niestety nie zainteresowali. Nie idą. Uwaga. Nie, przeszedł. <laughs> Może ten się zainteresuje. Nie. Ta walizka tu tak stała, jak szedłem rano do pracy też. Walizkę zgubili, nikt się tym nie przejął, a Sonia mówi, a ktoś przez cały pobyt nie będzie miał swoich ubrań. No i to jest racja, no. Po 3 dniach w Oslo wiem jedno. To nie jest miasto dla każdego. Ale jeśli lubisz muzea, spokojne zwiedzanie, przestrzeń i miasta, które odkrywa się powoli, to może Cię naprawdę wciągnąć. Jeśli takie podróżowanie jest dla Ciebie, a nie checklisty z przewodnika, to zostań tu na dłużej. A w kolejnych filmach pokażemy zupełnie inne miejsca, ale z tym samym podejściem. To już chyba wszystko. Po norwesku dziękuję to tak, więc tak za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.